Witajcie, foldermaniacy. Dzisiaj spotkanie z budżetowym, małym, czarnym liskiem. Zaczynamy. Zanim jednak przejdziemy do noża, mała prośba, jeżeli oglądacie moje filmy, dajcie suba, pomożecie w ten sposób rozwinąć kanał, bo wiadomo, że zasięgi się zwiększają, kiedy liczba subskrypcji rośnie. A przechodzimy do samego bohatera dzisiejszego odcinka. Jest to model Black Fox Tactical BF-114. Numerki jak zawsze na początek. Długość całkowita tego noża to 170 mm. Głownia ma 75 mm długości, 3 mm grubości, a waga całości to 85 gramów. Kwestii taktycznych tego noża nie będę omawiał, bo no, ja nie jestem taktyk żaden, tak? Tak sobie producent stwierdził, być może ten nóż rzeczywiście wygląda na taki taktyczny, ale jest dość kompaktowych rozmiarów, w związku z czym pewnie mniej groźny. Głownia to clip point ze szlifem wklęsłym, co ciekawe, i fałszywką na grzbiecie, w związku z czym rzeczywiście te właściwości taktyczne mogą być poprawione. Została wykonana ze stali 440, więc raczej budżetowej stali, ale łatwo się ostrzącej, a nóż otwieramy obustronnym kołkiem. Jak? Tak. Wspomaganie. Nóż posiada sprężynowe wspomaganie otwarcia, w związku z czym bardzo szybko ta głownia wystrzeliwuje nam do przodu, a sprężyna nie stawia na tyle dużego oporu, by zamknąć nóż jedną ręką. Jeżeli chodzi o blokowanie ostrza, to mamy tutaj standardową blokadę typu liner lock. Nie jest przesadnie cienka, w związku z czym nie obawiałbym się o jej uszkodzenie, aczkolwiek sam nóż jest na tyle niewielki, że raczej nie widzę zastosowań dla jakiegoś ciężkiego użycia. Stalowe linersy po obu stronach, z tym, że ten od strony bez blokady jest dużo cieńszy od tego z listkiem blokady, gdzieś o połowę cięższy niż ten drugi. Na rękojeści mamy okładki skonturowanego G10, te pionowe frezy, w dodatku dość agresywna faktura tego materiału, poprawiająca zapewne chwyt tego noża. Ergonomicznie jest ok, chociaż nóż jest niewielki, w związku z czym ten chwyt, pełen chwyt czterema palcami jest taki na samym końcu, przynajmniej w moich dłoniach. Nie mamy tu żadnego jimpingu, ale jest delikatna rampa na kciuk na samej rękojeści.
Jeżeli chodzi o noszenie tego noża, to zapewne już zauważyliście, że mamy tutaj klips stalowy, deep carry, ale w pozycji tip up i tylko dla osób praworęcznych, w związku z czym to rozwiązanie już mało popularne. Większość noży jednak producenci montują klipsy w pozycji tip up i tak są przenoszone. Ten jest czubkiem w dół. Pokażę Wam na zdjęciu, jak wygląda w kieszeni. A jeżeli ktoś nie lubi tego rodzaju przenoszenia noża, to producent dołącza taki połczyk tekstylny, który ma w dodatku szlufki poziome i pionowe, w związku z czym nóż można nosić na pasku i tak, i tak. Otwór na linkę jest, ogonek można jakiś sobie zahaczyć, ale z drugiej strony przy klipsie umieszczonym z tej strony troszkę to bez sensu, bo no nóż wszedłby do kieszeni ogonem w dół. Ale można. Ergonomia wspomniana, stal wspomniana. Co jeszcze? Test kartki. Oj, gdzieś nam tu haczy. Tnie, ale gdzieś haczy, więc jak dla mnie trzeba by było delikatnie podostrzyć przynajmniej ten egzemplarz. Chyba tyle o Black Fox Tactical BF-114 i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się.